Wojskowa Akademia Techniczna wraz z partnerami buduje system wykrywania i śledzenia obiektów kosmicznych. Będziemy wiedzieć, czy ktoś szpieguje nas z kosmosu. Jesteśmy liderem międzynarodowego konsorcjum. Przygotowujemy studium wykonalności satelitarnego systemu obserwacji Ziemi. To będą kosmiczne oczy polskiej armii. Razem z jednym z największych koncernów w tym sektorze przygotowujemy studium wykonalności dla Europejskiej Agencji Kosmicznej. Planujemy zbudować uniwersalną, multimisyjną platformę satelitarną do zastosowań wojskowych, cywilnych i naukowych. Generał brygady doktor inżynier Adam Sowa, doradca rektora Wojskowej Akademii Technicznej do spraw kosmicznych i satelitarnych.